Mam dwie pary kapci i nie mogę znaleźć ani jednej lewej nogi, <laughs> tak mam dwa prawe. Ale tak, nie mogę, nie wiem, gdzieś, gdzieś pewnie zarzuciłam, albo chłopcy zarzucili, bo oni też czasami lubią nosić moje kapcie i dlatego chodzę w dwóch prawych. Ciężka była noc za nami, nie będę was okłamywać, ale uzbroimy się w cierpliwość i idziemy dalej. Dziś chłopcy mogą przyjść do szkoły bez mundurku, i, ale jest impreza później też świąteczna, mają dyskotekę. Dlatego, tak jak mówię, pokazałam, powiedziałam wam wczoraj, że pokażę James ubranie. Kupiłam w Marks Spencer taką świąteczną właśnie koszulkę, jeszcze nie zdążyłam nawet oderwać metki, ale czasami pytacie mnie o ceny, to, to taką koszulkę i właśnie tam też sweterek, który moim zdaniem jest przepiękny. Zobaczcie. I on jest z bawełny, to jest bardzo rzadkie, żeby znaleźć świąteczny sweter właśnie z tego materiału, bo zazwyczaj to jest poliester. A ja już mam wizję, że gdzieś stanie przy świeczce i się zapali wszystko. Um, I ten kosztował szesnaście funtów, ale naprawdę jest ładny. Nie kupiłam Alkowi, nie wiem, chyba teraz żałuję, bo to już zrobiłam te zakupy, wiecie, jakiś czas temu. Um, ale Alkowi kupiłam taką koszulkę. Byliśmy w, jaki to jest sklep? Asda chyba. I tak mi się spodobały te renifery i ten kolor jest przepiękny. I ona kosztowała siedem funtów, to dzisiaj to nałożę. Także tak będą chłopcy wyglądać. Jeszcze muszę, spodnie już przygotowałam, wiecie, majtki, skarpety, żeby było łatwiej. A ja niestety nie mogę iść na dyskotekę, znaczy nie mogę, bo dzisiaj jestem bardzo długo w pracy i późno wracam, także ciekawa jestem, jak to będzie wyglądało, jak wrócę. Znaczy <clears throat> i niestety obawiam się, że tak jak mówię, nie wiem, czy nawet będę w stanie coś nagrywać. Może Gaw zabierze was na dyskę, bo on się z nim wybiera. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Dam wam znać. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy mój głos się zmienia. Um, oby to nie jakieś choróbsko. Zaraz wezmę swój miód Manuka, bo ja też tak mam. Nie wiem, czy wiecie, że staram się jak najmniej rzeczy tutaj mieć. To, to Gaw dostał mandat. Taka niespodzianka. I chowam rzeczy do szafki, żeby nie stały tutaj, wiecie. A yy, i tak właśnie zapominałam wziąć przez ostatnie kilka dni mój, mój, mój miód, który ma super właściwości uzdrawiające, ale nie wiem, musi tutaj stać, muszę brać, bo rzeczywiście ten sezon teraz, stres i to wszystko nie jest jakiś najlepszy dla mnie. Tylko kawa nas dzisiaj uratuje. Nie zdążyłam wczoraj nic zrobić wieczorem takiego do jedzenia, także dzisiaj będę miała szkolny lunch i tak słyszycie, Gab śpi na kanapie, bo tak jak mówię, mieliśmy kryzysową sytuację, nie z mężem, tylko z e, Alkiem i on spał ze mną. Gab się powinien położyć do niego do łóżka, nie wiem czemu kanapę wybrała. Mm. Mm. Co mówiłam? Aha, o lunchu. Czemu tak ciemno? No bo jest ciemno, okej. Mm.
Aha, jeszcze zazwyczaj na śniadanie takie pasty jem, które sama sobie robię. Z tofu. Coś takiego ala ta moja ulubiona z Lidla. Ale nie miałam czasu tego zrobić. Zazwyczaj też sama przygotowuję lunch, też nie miałam czasu zrobić i motywacji. Mm. I mam to, co mam. Kanapkę z dżemem. To z dżemem. Lecę, słuchajcie, bo się nie chcę spóźnić. I mm, powodzenia chłopcom na imprezie. A sobie życzę powodzenia w dzisiejszych zajęciach, bo ciężki dzień. Pa!
James, remember, get ready for school. Do you want to show me your festive t-shirt? Check this guy out.
I got you a jumper.
And a festive jumper. Because today is a own, what's it called? A mufti day, isn't it? Own clothes day. And you've got, what's it, the school disco today. Christmas disco. Are you gonna cut some shapes?
I'm not going to
You're gonna get all the girls after you.
I don't have money. I don't have money.
You need to get changed.
I don't have money.
We're supposed to be leaving in like three minutes ago.
It's over there.
Do you wanna go to the school disco today?
Uh, huh?
You like dancing. Do you wanna go to the disco?
To disco?
Yeah.
Where?
At school.
To school?
Yeah.
To the school?
Miss Brown school. Should we get changed then?
Yeah.
How about you stand up and put some clothes on? Let's go. Should we go?
Bye bye.
Bye-bye.
Yum yum.
<laughs> I was trying to be sneaky.
Me certain. Mama,
Show me your jumper. Present yourself. Rah. That looks cool. Are they little drummer boy? Little drummer boys?
Mama,
Yeah. Okay. Cut to school because we're actually now late. Alex! Alex! Achtung! Stand up! You need to get changed. Yeah, that's how I feel today. Okay. Goodbye. You getting my shoes ready for us? That's helpful, mate. Okay, where's your jacket?
I love them.
Where's your shoes? Every day, bro. We're always almost late every day. Because of you, basically. Mm-hmm. Alex, get up. The door's gonna hit you right in the face. Is that how you put your jacket on every day? Freedom! I've got some freedom. Gives me like two hours to do some work, finally. Oh, better turn this off. Copyright strike. Okay, work time. And just like that, the end of my productive day. How's school, matey?
Good.
Was it good? What you got there?
What is that thing?
Uh,
Yeah, blah, blah, blah. Should we go have some lunch?
really hard?
Jump really high. Go on, show us how high you can jump. What? Oh my god, I was... I couldn't film coming out. I was just almost had a heart attack. We were running, I had to run the whole way. Because of you. You made us late.
Huh?
You made us late. I had to run the whole way here.
Yeah,
I look like a hot mess. Oh, jeez. Where are we going now? Do you know what we're doing? What's happening now?
I'm gonna go to this party.
Party, yeah, it's school disco. Your first ever school disco.
Yeah, that's your body.
No kissing all the girls, all right?
Huh?
No kissing all the girls.
Okay.
Goodbye. Hey, Alex. It's your first school disco. Is it kind of chaos?
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da
Yes, mate.
Did I get lost?
Who got lost?
No, how did I get lost when I was a...
When you were a baby. Why do you keep coming back to this? We don't have a dog.
That's the dog's alley.
Maybe we should get a dog. Alex, if you had a dog, what were you going to call it?
Huh? I wouldn't call it Um,
If we had a dog, what were we going to call it?
Dusty.
Mia.
Mia?
Mia? Oh, Dusty.
We're going to get Mia.
What about Dusty?
Dusty.
No. Mia!
Mia, okay.
Uh,
What, we might get confused with our neighbour though, Alex.
so what we can get something Dusty.
Oh, okay, yeah, that makes sense, I suppose.
So what about this Dusty? What is this?
Soap, because you smell. It's because you're almost a smelly teenager.
I hope so.
That's the kind of thing like grandparents give you, James, when you're at Christmas and they've got a lack of imagination.
Wow!
They buy you soap. Something to look forward to for them, mate.
la da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights.
Two boys back home.
No.
Job done.
It's like seven hours or like eight hours.
This one's fallen asleep. How was your disco, mate?
Oh my gosh, good.
Did you dance with any girls?
No.
Liar.
No.
I was watching.
No. Uh-uh.
Yeah, you were.
I was just hiding.
With girls. What were you doing with them? Hmm? Hmm? Hmm?
<laughs>
What about you? This one, look at him.
This vlog can't be filmed.
James.
Alec, wakey wakey pal.
Anybody home? No.
Coś chciałeś powiedzieć, synu?
Nope.
Na pewno nic? Twoja mina mówi coś innego. Jak było dzisiaj na dyskotece?
I want Good. I want to trick you.
Chciałeś coś mi nagrać tutaj.
Yeah. <laughs> No, I just wanted to record, so they'll be recording.
Mm, tak myślę.
And then it'll waste more of your battery and your inventory space.
Dziękuję, kochanie. Jest dziewiętnasta trzydzieści, nie wiem ile czasu minęło od kiedy wyszłam, znaczy wiem, o której wyszłam, ale nie jestem w stanie wam teraz policzyć. Um, I chłopcy już widzę zjedli pizzę, a ja z Gabi będę miała takie y, wrapy. To jest wrap. Wiecie, w Waitrose sprzedają, znaczy sprzedają, kupiłam grzyby na wagę, ale akurat nie wzięłam swojej torebki i dają takie, które są do, kompostow-, do kompostownika można wrzucić, one są biodegradalne. Nie wiem w sumie, z czego są zrobione, wiecie, ale e, mówię wam o tym, że są takie. E, cebulę czerwoną, Alex kaszę, cebulę czerwoną, paprykę i e, szarma taka. Mieliśmy to kilka razy, to jest naprawdę, tutaj jest Winner, Vegest Food U K, naprawdę to smakuje jak kebab. I jest pyszny, dlatego będziemy jeść. I tak to będzie wyglądało. Kupiłam sobie też ogórki kiszone, bo miałam taką chcicę na ogórek kiszonego. I się udało mi znaleźć też fajne, które są naprawdę smaczne. I też już zjadłam sobie jednego. Tutaj widać czerwone usta, bo od kwasu. No i tak, zjem, zrobię jedzenie i potem może się do Was znowu odezwę. Ok? Pa! Musiałam wyłączyć na chwilę wariata, ale tak właśnie na początku na żeliwnej patelni najlepiej podsmażam grzybki, tak żeby się delikatnie, tak jak tutaj widzicie, zarumieniły. Cebulka czerwona i ta właśnie e, mięsko.
I got it again.
I zaraz będziemy, o, już się przykleję, także jedną ręką nie dam rady, ale chciałam tylko Wam pokazać ten proces. Jak grzyby najpierw smażyłam, później to dodałam, a teraz mięso na końcu. No i mam taki sos. I tak jak mówię, zaraz będziemy robić. I tutaj jeszcze nakroiłam też papry-, paprykę. Będzie smakowite na pewno. I tym oto sposobem mamy noc. Ja się położyłam z chłopcami, żeby pomóc im zasnąć i sama zasnęłam. <laughs> I jest właśnie środek nocy. Przeszłam do siebie, do łóżka. I słyszę, mamo, mamo. I mam tutaj obok pacjenta. Nie powinniśmy chyba na dyskotekę go chyba trochę, nie, nie tańczy tam, nie spocił się, ani nic takiego. Ale chyba niestety, no nie wiem, nie, zas, nie pomogło mu to. Dzisiaj idę z nim do lekarza, bo no właśnie, o tutaj widzicie. E, kończę, słuchajcie, ten film. Chcę tylko jeszcze powiedzieć, że James zostawił swój nowy sweter w szkole. Mam nadzieję, że jutro się go da odnaleźć, bo będę smutna, <laughs> żeby nie powiedzieć zła. Bardziej, że potrzebuję go też na e, sobotę do polskiej szkoły. Hmm. <laughs> Mam nadzieję, że się znajdzie. Em, do zobaczenia, kochani, jutro.